Uwaga, ten film jest prawdopodobnie napakowany, rozbudowany i wypchany wszystkim, czym się dało go wypchać, jak samo Snyder Cut, więc weź sobie coś do jedzenia, picia, czy co tam lubisz, zanim sprawdzisz, dlaczego Justice League Zacka Snydera jest o wiele lepsze niż potworek z 2017 roku. Lecz pamiętaj, że nie jest to film bez wad i na pewno daleko mu do arcydzieła, na jakiego niektórzy budują. Przez długi czas o wersji reżyserskiej Ligi Sprawiedliwości w wykonaniu Zacka Snydera krążyły legendy i owa produkcja wyrosła do statusu wręcz kultowego, która to niestety nie ujrzy światła dziennego, a to wszystko przez złowrogie Warner Bros., które to w zaistniałej sytuacji w życiu Snydera zarządziło zmianę i dokrętki, a za sterami posadziło reżysera Avengers Jossa Whedona. Pojawiły się plotki, jako to film Zacka uznany został przez włodarzy Warnera za nieoglądalny chłam, ale nie za bardzo mieli pojęcie, co teraz zrobić, więc liczyli na to, że reżyser Avengers podoła zadaniu, bo przecież Whedon udowodnił, że potrafi zrobić film o drużynie superbohaterów. No ale prawie gotowego filmu w przeciągu krótkiego okresu nie da się zmienić u podstaw, a jedynie namalować coś swojego na gotowy już obraz. Ewidentnie pozmazywać co się da. Justice League po masie zakulisowych problemów doszło do momentu wyjścia na ekrany kin i krótko mówiąc odbiór filmu był niezbyt pozytywny. Widziano przede wszystkim w nim wymieszaną pracę dwóch reżyserów i pozbawiającą filmu własnej tożsamości. Uznano, że postacie są płytkie i nie mają odpowiedniego wprowadzenia, a także próbowano na siłę dodać elementy humorystyczne, bo przecież trzeba zrobić jak w Marvelu, bo tam to działa. No właśnie, ogólnie nie tylko tycząc się wersji z 2017 roku, ale i Snyder Cut. Ludzie sądzą, że jest jeden schemat poprawnego budowania uniwersum, że nie można być oryginalnym, bo to się na pewno nie uda. Lepiej iść wyznaczoną ścieżką. No ale nie do końca, bo to, że MCU działa, to tylko jedna z wielu możliwości. Nudnym by było odtwarzanie w pełni MCU, tylko że z innymi postaciami, ale z identyczną formułą. Myślę, że sami, gdyby do tego doszło, stwierdzilibyście to samo. Także należą się uznania za próbę innego podejścia przez Zacka Snydera. Niekoniecznie udanego, lecz na pewno oryginalnego i świeżego.
Fani nie dawali za wygraną i po premierze Ligi Sprawiedliwości doszukiwali się oszustwa. Czuli się obrabowani ze słusznej wersji filmu, jaka to pierwotnie miała trafić na ekrany kin. Stąd pojawił się hashtag #releasethesnydercut. Owe hasło pojawiało się tu i tam, a fani nie odpuszczali, bo wiedzieli, że spora część materiału leży u Warner Bros. I wierzyli w to, że mogą wręcz zmusić studio do wypuszczenia w jakiejkolwiek formie filmu Snydera. I nie dając za wygraną, udało im się. Start platformy HBO Max to był spory powód, dlaczego Warner zdecydowało się na wypuszczenie Snyder Cutu. Film tak naprawdę nie potrzebował rozgłosu, aby zyskał atencję, a tego chciano przy starcie serwisu nowego, szczególnie w dobie COVID-a na świecie, podczas którego to streamingowe platformy mają złoty okres. Sam Zack nakręcał, bo co chwilę opowiadał na social mediach, jak to stworzył film całkiem inny. Pokazywał szkice i opowiadał, o czym to miało owe jego Justice League być. Wypuszczenie Snyder Cut to swego rodzaju fenomen, bo rozsądek mówił, że do tego nie dojdzie, że pod żadnym pozorem do tego nie dojdzie. Dlatego iż Warner, wypuszczając Snyder Cut, tym samym przyznałby się do błędu, jaki popełnił lata temu. A na dodatek jeszcze, gdyby odbiór filmu był mocno pozytywny, to już wtedy w ogóle wizerunek studia mocno by ucierpiał, a i sam film potrzebował sporego budżetu na dokończenie, no w szczególności CGI. Więc po obraniu nowego kierunku przez studio za sprawą Aquamana, Shazama czy nadchodzących filmów, naprawdę nieprawdopodobnym byłoby, że ta wersja filmu ujrzy światło dzienne. A jednak. Zack Snyder to artysta, który ma przede wszystkim oko do kadrów i kamery. Potrafi stworzyć niezapomniane obrazy, trzyma się swojego wyznaczonego stylu tworzenia i widząc jego filmy od razu czuć jego rękę. Lecz nie pokazał się tak dobrze, gdy chodzi jednak o postacie, gdy chodziło o zgrabne opowiedzenie historii w przeciętnym dwugodzinnym filmie. I to właśnie Zack Snyder miał być swego rodzaju Kevinem Feigim, tylko że w DC. Warner po sukcesach Batmanów Nolana zaufał, że taki kierunek też sprawdzi się w przypadku budowy uniwersum i w konsekwencji pozwolili Snyderowi działać mimo wszystko.
Człowiek ze stali pokazał przede wszystkim niezbyt dobre odebranie i zrozumienie postaci Supermana przez Snydera. Oczywiście to była jego wizja i jak najbardziej ją szanuję, ale niedziwnym jest, jak odebrała większa publika Man of Steel. Do Supermana nie pasuje mroczny klimat batmanowy i wszechobecny ciemnogranatowy filtr. Do tego Superman powinien wręcz tryskać nadzieją czy optymizmem, gdy go widzisz. Od razu powinno ci się robić cieplej na sercu, ale tutaj tego nie czułeś. I to nie była do końca wina samego Cavilla, bo Cavill bardzo dobrze oddał postać Supermana z tym materiałem, który miał, jednak to nie był do końca nasz Superman. I może to dobrze, bo dzięki temu to był Superman Snydera i pasował do jego uniwersum. To był twór jego oryginalnego pomysłu, ale choć u podstaw powinien dalej przypominać pierwowzór z komiksów i reprezentować te wartości, które czynią go Supermanem. Man of Steel ustanowił kierunek Snyderverse. Pokazał jego wizję uniwersum, świata, w którym to co by było, gdyby owi herosi naprawdę pojawili się w naszym świecie. I z tej strony wyszło mu to naprawdę nieźle, bo przez to jesteśmy od razu bardziej zaangażowani i zainteresowani historią. Postać Człowieka ze Stali zaczynała starać się o względy ludzi, przejmować ich opinią i tym, jak go widzą i co należało zrobić, aby pokazać, że nie ma on złych zamiarów. Do równania w Batman v Superman został dodany nowy czynnik, czyli Lex Luthor, który to był odpowiedzialny za dopięcie starcia Nietoperza z Supermanem. Lex był wręcz okropny i tego nie da się ukryć. Ale Batman nie był już taki łatwy do oceny, bo z jednej strony był genialny i wzorowo przedstawiony, a z drugiej było to głupie posunięcie Snydera, jeśli chciał tworzyć następnie Ligę Sprawiedliwości. A mianowicie doświadczony, stary, zmęczony i bez nadziei Batman to złoto. Wypełnia go gniew i chęć zrobienia czegoś naprawdę wartościowego, co zmieni świat. Wie, że jego czas dobiega końca i chciałby zostawić swoje dziedzictwo. Chciałby, aby jego działania nie były tylko wyrywaniem chwastów, które zaraz odrosną. Nic do niego nie dociera. Alfred nie jest w stanie przywrócić go na dobre tory i tylko patrzy, jak Bruce stacza się na dno. Patrzy, jak to Batman pożera Bruce'a, a od teraz życie playboya milionera to przykrywka dla Batmana, jego maska. Bruce na tym etapie umarł, a został jedynie Batman. I ten Batman działa dla samego filmu BVS idealnie. Został przedstawiony jako złoczyńca pełny nienawiści i strachu.
Jednakże taki Batman moim zdaniem nie powinien przewodzić drużyną. Ten Batman w wykonaniu Snydera zabija i nie przejmuje się zbytnio tym. Jego najważniejsza zasada umarła i uważam, że wraz z nią umarła osoba, która byłaby w stanie dowodzić ligą. Tylko że Snyder zrobił to odwrotnie i historię Batmana przewrócił do góry nogami. Odzyskanie nadziei i ta droga miała zostać zakończona w Justice League. I zrobił to po prostu od drugiej strony moim zdaniem, bo na początku powinna być ta nadzieja, powinien być ten Batman u szczytu możliwości. Ale o więcej na temat Batmana i zapraszam do swojego poprzedniego materiału, w którym to szerzej omówiłem całą przemianę i jak to Batman został poprowadzony przez Snydera w obydwu filmach, czyli Zack Snyder Justice League i Batman v Superman. Tragedia w rodzinie Zacka Snydera, a na dodatek niezadowolenie Warner Bros. Podczas bardzo wczesnych pokazów doprowadziły do tego, że Liga wpadła w ręce nowego reżysera, czyli Jossa Whedona, który to w przeciągu kilku miesięcy miał zmienić i poprawić na tyle, ile to było możliwe, owy film. No i wyszło z tego jedno wielkie nie wiadomo co, gdzie to wizja Whedona kłóciła się z tą Zacka Snydera. Tyle, ile się udało, zostało przez niego zmienione. Wiele istotnych scen i historii postaci wywalone za okno na rzecz elementów, które to miały za zadanie, bo ja wiem, odciążyć klimat i zrobić z Justice League film bardziej familijny, ale wtedy nie byliśmy jeszcze pewni, ile Whedon pozmieniał i co było jego, a co było samego Zacka. Choć można było się tego domyśleć podczas samego seansu. Filmowi z 2017 roku brakowało spójności. Brakowało wewnętrznej przemiany i drogi bohaterów, ich motywacji i historii wprowadzającej, a i sam złoczyńca, Steppenwolf, został mocno okradziony ze swojego oryginalnego wizerunku, jak to się później okaże. Stał się mało znaczącą marionetką bez swojego operatora, bo i cały wątek Darkseida został wyrzucony. A, no i ten niesławny wąs Henry'ego Cavilla. To wszystko przełożyło się na jeden ze słabszych filmów superhero, gdzie to mamy starcie dwóch różnych wizji i każda z nich nie została dobrze przedstawiona, bo i ta część Snydera została ucięta i przez to nie zobaczyliśmy pełnego spektaklu, a i Whedonowi ciężko było cokolwiek zrobić w tak krótkim czasie i z praktycznie gotowym filmem, gdzie pozostawało mu poprzerabiać go tylko tu i tam.
Z tą Ligą Sprawiedliwości miałem po obejrzeniu trzy największe problemy. Pierwszy to nie dostaliśmy porządnego przedstawienia postaci, kim są, co tu robią i dlaczego oraz jaką drogę mają przed sobą do pokonania. I nie mówię, że trzeba od razu robić do każdej postaci osobne filmy, bo jak najbardziej nie jest to konieczne. Ale mimo to, jeśli chcieli aż wprowadzić po raz pierwszy tyle nowych bohaterów, to należałoby choć trochę więcej czasu poświęcić na ich wprowadzenie, osobne wprowadzenie. No ale to nie było za bardzo wykonalne w jednym filmie, gdzie i bez tego ilość wątków była ogromna. Następnym kłopotem, który miał film, było, a raczej nie było momentu zjednoczenia. Momentu, w którym to liga powstaje i bohaterowie rozumieją, że aby wygrać, muszą zakopać wszelkie topory niezgody i stanąć do walki ramię w ramię. No, w moim odczuciu nic takiego nie było w tej wersji filmu i brakowało przez to takiego payoffu, gdzie na koniec to drużyna tak oficjalnie by powstała. Widzieliśmy coś takiego w Avengers, to świetnie działało, gdzie to drużyna nie mogła się do końca zgodzić ze sobą i wręcz doszło do rękoczynów, jednakże już na koniec w obliczu zagrożenia potrafili działać w ramię w ramię. No a na dodatek ostatnią rzeczą są postaci. Flash, Cyborg i Batman. Zostali moim zdaniem tutaj bardzo cienko potraktowani. Do Flasha i Cyborga jeszcze przejdę przy okazji Zack Snyder Justice League, ale Batman w wersji Whedona został gigantycznie osłabiony, czy to fizycznie, czy to mentalnie. Jego przemianą, którą Snyder zapoczątkował w BVS, prawie całkowicie usunięto jej finał w wersji Whedona. No i teraz będzie creme de la creme, czyli Liga Sprawiedliwości Zacka Snydera. Moim zdaniem najdroższy fanmade, jaki powstał. Czemu fanmade, zapytacie? Uważam, że nie będzie już jego wizja kontynuowana i sam Snyder powiedział, że to jest jednorazowy powrót i już to koniec jego przygody z Warner Bros. I z filmami DC. I uważam, traktowałem tak samo Justice League, zanim wyszło, że jest to najdroższy fanmade, ponieważ nie dostaniemy do niego kontynuacji. Zack Snyder sobie może pozwolić tutaj już na wszystko, bo uniwersum DC filmowe odeszło w ogóle w inną stronę i studio zostawiło Snyderverse na rzecz nowego kierunku, który sobie obrało za sprawą na przykład Aquamana i nowej Wonder Woman. Starają się po prostu odciąć od tego uniwersum i zrobili ten swego rodzaju soft reboot, więc dziwnym by było, gdyby nawet po takim dużym sukcesie, jakim okazało się Zack Snyder Justice League, Wróciliby jednak do tego uniwersum, bo przecież dostajemy już solowy film z nowym Batmanem. Ben Affleck nie jest za bardzo zainteresowany grą w filmach DC, szczególnie właśnie rolą Batmana, więc wątpię, aby była kontynuacja Zack Snyder Justice League, więc jest to szalony fanmade, który sobie może pozwolić na wszystko, no i sobie pozwolił na wszystko, bo nawet chociażby dostaliśmy ogromny fanserwis, jeśli chodzi o postacie, o walkę, o te kadry, które przypominają komiksowe. Wizja w ogóle 4 na 3 obrazu, przez którą chciał pokazać, że komiks jest wyższy niż szerszy, więc pokazał to w aspekcie 4 na 3, no i tutaj mu nikt tego nie zabraniał, bo jednak w kinie by było trochę ciężej, tak? Więc tutaj sobie mógł poszaleć, zrobił co chciał. Jest to jego oryginalna wizja, na którą wszyscy chyba właśnie czekali. Będzie trochę chaotycznie od teraz, bo nie mam wypisanego wszystkiego po kolei na temat Ligi Sprawiedliwości Zacka Snydera, ale postaram się ułożyć to jak najlepiej potrafię. Jeśli chodzi o film, czas filmu, 4 godziny nie dłuży się, jakby się mogło wydawać, bo film został podzielony na 6 części plus epilog, więc nawet jeśli chcesz sobie podzielić seans na 2 razy, no to droga wolna. Nie dłużył się mimo tego, że był dłuższy na przykład niż Endgame, które to okropnie mi się dłużyło, mimo tych 3 godzin kontra 4. Jeśli chodzi o ten moment, którego brakowało mi w wersji Whedona, czyli ten moment United, razem, drużyna, pokonamy Steppenwolfa i to, co nadchodzi, jest tutaj. Jest tutaj, jak najbardziej jest dobrze wyeksponowany, jest konsekwentnie poprowadzony i dostajemy ten payoff na koniec. Jest to bardzo satysfakcjonujące i wiemy, w którym momencie powstaje ten zalążek Ligi Sprawiedliwych, która później ma bronić Ziemi i tak dalej. Jeśli chodzi o postaci, szczególnie Batman został poprawiony względem wersji z 2017 roku, gdzie, jak to mówiłem, został bardzo okrojony i źle potraktowany. Tutaj już został naprawiony, czy to pod względem fizycznym, czy to pod względem postaci, przemiany jej, bo dopełnia się tutaj przemiana Bruce'a, odzyskuje tą nadzieję, czyli mamy koniec tej drogi, którą Snyder wyznaczył dla Bruce'a Wayne'a.
I jeśli chodzi o następne postacie, to Cyborg został bardzo mocno rozbudowany, dostaliśmy całe jego backstory, origin story w skrócie pewnym, jednakże wystarczające na potrzeby filmu i dostaliśmy to samo z Flashem. Może nie origin story, ale jego motywację znamy, kim on jest, dlaczego to robi. Potrafimy się z nim utożsamić w pewnym stopniu, dlatego bardzo pomogło te 4 godziny i w wersji Zacka Snydera zostały poprawione przede wszystkim właśnie postacie Cyborg, Flash i Batman. Wonder Woman została mniej więcej taka sama, jak ją znamy z właśnie solowego filmu na przykład. A, ja bym nie zapomniał, jeśli chodzi o postacie. To Steppenwolf, czyli przeciwnik główny drużyny, dostał zbroję z żyletek, gdzie tak jakby się mogło wydawać, będzie ona masakryczna, bo wyglądała bardzo źle na zdjęciach, na materiałach promocyjnych, ale w samym filmie i ma jakąś funkcję i wygląda nieźle w ruchu, ale to nie chodzi tylko o zbroję, bo Steppenwolf w wersji z 2017 roku został w ogóle wywalony, zostało jego backstory, gdzie to tylko zwracał się do motherboxów i nawet nie pamiętam co więcej, bo tak to było płytkie. Tutaj dostaliśmy takie motywacje, że jesteśmy w stanie mu momentami współczuć, czy nawet mu kibicować, szkoda nam się go robi, więc wszystko zagrało tutaj. Snyder fajnie pokazał jego relacje w stosunku do Darkseida. W ogóle sam Darkseid został wprowadzony, gdzie to w wersji 2017 już w ogóle nie było na to miejsca. I jak ten Darkseid został przedstawiony, bo i wizualnie jest mega oraz został zrobiony na takiego bossa, którego to Liga nie będzie w stanie pokonać. Jego status został podniesiony na sam szczyt, tak jak właśnie powinno być przedstawiony w filmach, tak jak właśnie powinien być przedstawiony w filmach Darkseid. Nawet CGI zostało dobrze poprawione zostało i zostało dobrze zrobione, bo wszystko wygląda bardzo dobrze i sam Darkseid jest na poziomie Thanosa z Avengers, więc jest super. Jednakże nie cały czas, bo są takie momenty, gdzie to naprawdę postacie stojące na pewnym tle widać ewidentnie, że są na green screenie, więc film potrafi pokazać postacie właśnie takie jak Darkseid czy Steppenwolf, czy to Superman podczas akcji w super kadrach i z super efektami, jednakże wywala się na takich prostych rzeczach, więc nie jest tutaj spójnie i konsekwentnie to pokazane.
Podsumowując, jest to na pewno coś wartego zobaczenia, szczególnie przez nawet sam aspekt 4:3, którego nie spotykamy, przez to jak Snyder ma, przez oko Snydera do kadrów, przez to jak potrafi pokazać wszystko, no to warto przez to zobaczyć ten film, jednakże pompatyczność wylewa się przez ekran. Ten filtr Snydera jest wszechobecny. Chóry, które Snyder jest zwykły rzucać w filmach, tutaj też są obecne i to nagminnie, więc musicie się na to przygotować i w szczególności jeśli w pewnym stopniu Wam się podobał Man of Steel lub BVS, to znajdziecie tutaj coś dla siebie. Jeśli nie, to będzie trochę ciężej, bo jednak jest to Snyder podkręcony na maksa. Za dużo chórów, za dużo slow motion, które bodajże trwa 10 minut całego filmu. Wiadomo, takie sceny z Flashem trzeba pokazać slow motion, <clears throat> więc jest to zrozumiałe. Jednakże można było to trochę ograniczyć, ale no to tu nie miało być ograniczeń. Tu Snyder miał pokazać się w 200% swojej okazałości. No i pokazał się. I nie jest to film idealny i na pewno daleko mu do arcydzieła, na jakiego budują. Jest to naprawdę zajebisty fanmade, który jest warty zobaczenia i który prawdopodobnie nie doczeka się kontynuacji. No i może z jednej strony dobrze, z jednej strony fajnie by było zobaczyć tą kontynuację tej wizji, bo dostaliśmy przede wszystkim Nightmare scenę rozbudowaną, która pokazuje tą postapokaliptyczną przyszłość i na pewno by było coś to jeszcze bardziej ciekawego, jeszcze bardziej oryginalnego na kolejny film. I myślę, że to by było na tyle, jeśli chodzi o ten materiał. Jeśli materiał w jakimś stopniu Ci się podobał, proszę zostaw lajka i komentarz. Będę bardzo wdzięczny za jakieś rady, za propozycje, o czym mogę dalej pogadać. Mam nadzieję, że będziecie zainteresowani właśnie tego typu kolejnymi materiałami. Na razie, hej, cześć.